Siemaneczko, z tej strony AgroMati i witamy w drugim odcinku serii zimowej. Dzisiaj, jak obiecałem, lecimy w las, a więc bierzemy sześćdziesiątkę plus przyczepkę. E, Manitou już sobie poza odcinkiem na, do lasu przyprowadziłem, więc teraz tylko wystarczy tylko ten zestaw przyprowadzić i będzie ogarnięte. Tak więc lecimy. Mam nadzieję, że sześćdziesiątka da radę z tym, jak coś to będziemy holowali ją. I za chwilę jest droga, że po prostu jej nie przeoczy. O, tu jest chyba droga. Tak. Tu jest droga, no ta droga jest niestety nieodśnieżona, mam nadzieję, że no damy radę. Będzie dobrze, jak damy radę oczywiście, więc lecimy. Dlaczego to nie jest odśnieżone? Bo nawet nie było kurczę kiedy. A taka, taka droga, że to po prostu no, jak tu śniegu nie ma, to raczej damy radę. Kierunkowcy na prawo, bo to jest moja łąka, więc no lecimy od razu po prostu już tam do lasu i będziemy dzisiaj sobie drzewa cięli na opał. Taka zestaw mam jako przyczepę taką typowo ruską, z nastawkami, mam taką, taką typowo pod las, dla mnie tak to zrobione. No i co? E, zaczynamy wycinać takie duże choinki, bo tutaj chcemy... Dlaczego te choinki wycinamy? Bo... Bardzo... Aha, przepraszam, zapomniałem to kupić terenu. No tak. Brawo Mateusz, o dziękuję, dziękuję. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu. Małe problemy, więc co? Zaczynamy y, pierwszą choinkę obalać. Mam nadzieję, że nie poleci na, na traktor ani na manitkę. Dobrze poleci, tak poleci po mojemu. O, jest dobrze. Dlaczego zaczynamy choinki ciąć? No bo powiem tak, to jest moja łąka i ten las po prostu będziemy tutaj łączyli. Właśnie to poleśne to połączyć z łąką, no i ten las trzeba po prostu cały wyciąć. A że jest zima, wiadomo, jest chwila, więc wolno się tym pobawić. Aha, jesteśmy tu w jakichś krzakach już. No i dobra, zaczynamy nietypowo, bo będziemy to cieli tak na takie, na takie okawałki, które będziemy wrzucali sobie najpierw do tego, na łyżkę od manitki, a potem na... na co? Na przyczepkę. Mam nadzieję, że to się spodoba. Jeżeli odcinek się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, bo to naprawdę motywuje. O, tu bierzemy większy kawałek, może tylko na dwie części zrobimy, bo ona się nie, no, będzie za duży. O, taki będzie w sam raz. Bo ostatnio mamy takie kawałki, takie w miarę. Wiem, chyba jest taka jakaś miara do, do cięcia, żeby były takie same kawałki, na razie tego moda nie mam. Żeby to na oko w realu też takich chyba rzeczy nie ma. Będzie dobrze. Dobra. sześćdziesiątkę możemy w sumie zgasić, bo ona nam troszkę tu nie jest potrzebna na razie odpalona.
Tak sobie wjedziemy w ten las, że no tak będzie mi po prostu wygodniej. Mi, no. Taką nadzieję ogólnie to jest moja manitka, duża łyżka, taka specjalnie, że mówię, jak, jak najwięcej tego drzewka wrzucić na łyżkę. Może to się ślizga, wiadomo, bo tu jednak no, jest zima, więc no ma prawo się ślizgać. Dobra. Jakie tu wariacje zrobimy? Czyżby zadziałał mod na śnieg, że ja mogę tego wozić w łyżce? Ostatnio mi nie działało, coś dziwnego aż mogło się stać. Ciekawie, ciekawie. Dobra, mamy tu jeszcze coś obcięte? Tak, tu jeszcze mamy trochę kawałków. Myślę, że odcinek się spodoba, bo jednak mówię, taka akcja dość nietypowa. W ogóle na moich odcinkach nigdy nie ma jakoś zbytnio lasu, więc no w ogóle coś, coś nowego, że tak to no dobra. Musimy sobie troszeczkę naciąć teraz, żeby coś tu było do rzucania. Myślę, że takie kawałki to będą dobre, troszkę może większe, ale raczej im się nic nie powinno stać. Jeszcze tu gdzieś dwa kawałeczki natniemy i będziemy to już pakowali. Tak, dzisiaj możliwe, że odcinek że wyjdzie półgodzinny, ponieważ no chcę jak najbardziej, jak najwięcej e, tego drzewka zrobić, bo też fajna akcja, myślę. Muszę jednak sobie troszkę dać kamerę. Nie, łyżka jest strasznie pełna, mówię, zmieści się jak najwięcej, więc tyle dobrego. Wolno sobie poszaleć, jak, jak, jak najbardziej. Trzeba dwa kawałki, więc dwa kawałki też mieścimy na tą łyżkę. I potem dopiero będziemy zastanawiali się, czy to wrzucić do przyczepy, znaczy zastanawiali się, no trzeba to wrzucić. Mam nadzieję, że mam okolice i tak dalej, no specjalnie taką jakąś wybierałem, że miała to też nastawki. Ojo. A ty gdzie spadasz, co? O, tu jest miejsce w sam raz na niego, no i dobra. Zobaczymy, no troszeczkę jednak tego mamy na, na tej łyżce. Musimy uważać na nią, bo ta łyżka też, jak widzicie, ona strasznie lek, ona, no to strasznie skacze. Dobra, już troszeczkę wpadłam, no spoko, spoko, jak, jak, tak jak chciałem w miarę to jest. Jak, jakieś mówię, jakieś zdjęcia sobie porobię, żeby to jednak miałem coś na miniaturkę, bo to ciężko potem na miniaturkę coś zrobić po odcinku. No i dobra, chwila, chwila prawdy, dajmy to, obniżamy sobie to. Będziemy sobie wyciągali tak to i do, troszkę odsuniemy się i będziemy to zawalali do przyczepy. Ty, powiem wam, to ładnie będzie, spoko akcja będzie, mi się wydaje. Dobra, jak najbardziej. Myślę, że tak tą choinkę też będziemy do tej całej, całej łyżki, więcej już, więcej już tu nic nie powinniśmy robić. No, będziemy to rozcinać. No, wi no wi wiadomo, najwięcej będzie roboty. E, dlaczego to w ogóle drzewo, czemu to drzewo w ogóle rośnie w powietrzu, to mnie rozwaliło. No niestety, no ktoś, ktoś jak robi mapę się zapomniał chyba o tym. Czy to wiadomo, nie jest jakiś ważny szczegół, ale jednak no jak ktoś robi przy lasie, no to to niestety widać, no szkoda.
Ja wiem, ładuję na tą łyżkę tak byle jak na realu, wręcz jak ktoś ładuje na łyżkę, chyba drzewo to też nie bawi się, że ono się, nie wiem, jakoś idealnie pokłada, na tej łyżce skoro się to na przyczepę będziemy wywalali. Jak no nie zabraknie miejsca na przyczepę, to też wypo, e, wypożyczymy jakąś przyczepę, bo niestety mówię, nie, nie przygotowałem się na odcinek i nie mam więcej w zanadrzu. No coś, coś wymyślimy. W ogóle przydało się coś takie, takie coś do wyciągania tych drzew bardziej na tą łąkę, no ale niestety, no nie, nie stać nas takie coś. No, smutne, ale prawdziwe. Bo to drzewo jest, no kurczę, to drzewo tego nie patrzę, ono jest strasznie długie. Tu w ogóle masz nie obcięte te, masakra. A to drzewo faktycznie jest długie, patrzcie. To drzewo tak się patrzy, ale to drzewo naprawdę jest bardzo długie. Dobra. Wrzucimy sobie teraz to, co mamy, żeby potem, no nie było z jakiegoś, jakby to mówić, no potem jakiegoś, o, jakiegoś takiego szoku. Że jakieś drzewo się zgubiło, ja to od razu mówię, kilka potniemy i kilka porzucamy od razu. Myślę, że będzie tak jak najlepiej to zrobione. Wtedy nikt się nie pomyli, że o, zapomniałem tego drzewa czy w stylu. Wrzucić, więc wszystko będzie, wszystko będzie pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Ile tam jeszcze kawałek? Tam jeszcze dwa kawałeczki, więc spoko. Hmm. Tylko żebym ten trafił, to będzie też dobrze, wiecie co? Musimy troszkę sobie to przestawić tą łyżkę i nią damy na spód strasznie. O! I będziemy to wyciągali jakoś tak. Tak będzie to najlepiej zrobione. A tam jeszcze kawalątka, więc też trzeba go zrobić. Aha. A gdzie on poleciał, proszę państwa? O nie, dobra, jest tutaj, więc spoko. Widzicie, jak jakiś taki udrażliwy strasznie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, jak widzicie, dziś troszeczkę przywiozłem sobie taką jedną maszynę do sześćdziesiątki do tyłu, jest to taki tur po prostu jakby do łyżki, ale będziemy tym wspomagali się typowo pod, no po prostu popychanie tego drewna do przodu. Tylko mówię, no to jest tyle krzaków, że tu naprawdę ciężko coś wieść, ale jakoś to pójdzie. Idzie, idzie, idzie. O to chodziło. Ja żeby po prostu przypchać to. Dlaczego takie narzędzie jakieś takie typowo e, do, no do drzewa, ponieważ innego nie miałem. I też odsunąłem się tam wypożyczyłem sobie fena z przyczepą do kiszonki, bo to nie jest oczywiście mój. Żeby po prostu było, żeby no nie wozić po jednej przyczepie i no mówię, fen będzie woził teraz przyczepami, ale nie sześćdziesiątka. Nie będzie specjalnie mówię sześćdziesiątki tego brali, bo to się mija z celem. To drzewo jest takie niespokojne, jakieś, jakieś, coś, coś mu, coś mu dolega, chyba. Jakiś drgawek zostało, no ale cóż, trudno. Tak trzeba jest wciąż. Tylko dlaczego to drzewo tam teraz ucieka? Dobra, to się zaczyna, bo zawsze ten... Aha, no zawsze tak jest, że ten końcówka jakby drzewa nam idzie, papa. No szkoda, bo troszkę się marnuje, no ale cóż na to zrobię, raczej nic. W sumie spoko, mm, opatentowałem ten pomysł z tym, że właśnie jak to się działo. No coś nowego będzie.
No jak wiadomo, jak w lesie za dużo krzaków, no jednak dużo jest tego i to ciężko. Ciężko bardzo, żeby jakoś to fajnie to zrobić. Że to nierealnie będzie, no ale no fajnie tego się nie da zrobić, moim zdaniem realnie już, no bo co ja mogę zrobić? Średnio mam jakieś możliwości większe. Dobra, tu trzeba ten kawałek też pociąć na kilka, kilka części. Tu jeszcze na raz, tu też na raz. No i będziemy to wrzucali. Wiecie, no Fendt ma ładnego, fe, e, Fendt ma ładnego sąsiada, no znaczy sąsiad ma ładnego Fendta, więc no spoko, jak najbardziej dobra. Sobie ten zestaw za chwilę, mówię, tak skleimy, bo, że wiadomo, mówię, przyczepę sobie damy, cofniemy się i będziemy Fendtem targali to, bo to nie ma, mówię, to nie ma najmniejszego sensu się e, męczyć tym, męczyć się sześćdziesiątką, skoro, no mówię, w, w sąsiad był miły, bo nie potrzebuje Fendta, mówię, on też nie ma drzewa, więc mówię, tutaj zaszlacha dał sobie, mm, że tak to ujmę Fendta, no wypożyczymy, spoko, jak najbardziej, moim zdaniem. Moim zdaniem fajną postawiła nasz sąsiad. Zawsze niby sąsiad złodziej, a tu, a tu jednak nie. Dobra, tu sobie weźmiemy jakiś taki kawaleczek. No i tak myślę, że odcinek spoko, mówię, jeżeli się spodobał odcinek, mówię, zostawcie oczywiście łapeczkę, bo to motywuje. No ciekawe, ciekawe to wygląda. Taki, no, znalazłem nawet swoje tej, tej rzeczy, więc myślę, że jak najbardziej spoko. Coś innego zawsze. Ogólnie przepraszam za straż pożarną w ale z dwunastej jest sobota i po prostu tej godzinie zawsze co sobotę wyje. Więc no, średnio mam co zrobić z tym, no nic nie pomogę. Dobra. Teraz sobie troszeczkę tą manitką odjedziemy, bo nam troszeczkę tu przeszkadza, jak widzicie. Dobra. A kawalątek sobie tu damy. Um, ale łyżka, powiem wam tak, łyżka, no ile tak, gdzieś pewnie cztery łyżki będziemy zapełnioną całą jedną przyczepę. Zobaczymy, bo ciekawi mnie to bardzo. Przez dzwony biją, mówię, no wszystko na raz, tak, tak, tak to u mnie jest, niestety, znaczy niestety, no niestety, niestety, nie wiem, czy dobrze, czy źle. Może kilka kawałków zmieścimy, spokojnie na tego. Albo dobra, może ten będzie ostatni raczej, tak nie będziemy znów przeładowywali, żeby nic się nie stało. Bo też nie na tym to polega, jak wiemy. To drzewo też lubi, o, wiecie, spadać, ale dobrze, że spada do przyczepy, a nie za. Tyle dobrego. Nie no, moim zdaniem, no kurczę, kozak, to kozak to wygląda, naprawdę, tak jak z nim brakowało w formie. Czy jakieś takie coś na multi zrobić od małego do dużego, to będzie jednak jak najbardziej spoko. A widzicie, tu jest ta, tu trzeba to wyciągnąć sobie ręcznie najpierw te klocki, bo tu nam troszeczkę to przeszkadza. To możemy sobie wrzucić do przyczepy nawet. A jednak nie dosięgnę, jestem, jestem zbyt niski, jaki smutek. <laughs> Ale się smutno zrobiło. A nie, w sumie teraz dosięgnę, to mówię, te kilka kawałków to wrzucę sobie tak ręcznie. Żeby nie musieć, mówię, tego przestawiać tysiąc pięćset razy.
A jak on ma fens? osiemset czternaście? Nie, osiemset osiemnaście, więc no dość, dość, dość duży traktor. Bo to ma chyba około dwustu koni, więc no dość traktorek jest, dobra. A zbierzemy fędzika. I szczepimy dwie przyczepy. Wiadomo, wiecie, sąsiad ma na lepszą przyczepę, ma, ma przyczepę dłuższą, ma do kiszonki, a ja nie. Więc no niestety, smutek. Ale co zrobić, takie życie. A ja sobie nawrócimy ten zestaw na szybkości. Dlaczego tak nawrócimy, żeby nam łatwiej tą drugą przyczepę przebić, bo tak to było troszkę ciężko przyczepić. I teraz tą drugą od razu przyczepimy, żeby mówię, żeby przyczepki były idealnie. Tylko trzeba to doczepię, bo to się strasznie tak to ślizga w tym śniegu. No jest to strasznie niewygodnie, wiecie, no cofaj się z tym, ale postaram się, żeby to było jak najlepiej zrobione. Jak na moje umiejętności. Dobra, jeszcze... Dobra, musimy to sobie wyprostować na szybkości i teraz powinniśmy to już złączyć. Kurczę, jeszcze nie. A teraz? O, teraz pójdzie. No, aha. No nie no, trzeba ma drugi zaczep, no z czego to się nie... No tak, bo to już jak my... Tego, ten zaczep jest tak zim... tak jest w tej, tej, w tym śniegu. O, udało się, po wielkich trudach, ale mamy to zrobione spoko. Natomiast okej, możemy przystąpić e, do cięcia kolejnej choinki. Kolejna choinka będzie taka, po kolei będziemy mieli, bo to nie ma, no nie ma się na tym rozszukiwać, trzeba wszystkie po kolei walić. O, gdzie ona, gdzie ona spadnie? A tak nam spadła. W sumie ta spadła w miarę dobrze, nie trzeba jej jej odsuwać zbytnio, tak mi się wydaje. No to się okaże. Bo tak się mówi, że nie trzeba będzie, a potem się okaże, że to trzeba... Ojej, no faktycznie to jest... Zetniemy tą drugą, żeby ona mnie zasłaniała. To będzie, tak będzie najłatwiej. Tak, ta jest okej, trzeba tą drugą szturchnąć, żeby ona nam spadła gdzieś. Już obcięliśmy ją, dlaczego ona się nie chce ruszyć? Hm? Trzeba chyba jeszcze raz ją obciąć, no okej, no dobra, ale tu jest, jest tu nacięta, patrzcie, chyba gdzieś była. A, tniemy ją tutaj od spodu, teraz powinna już gledać, no powinna już, no teraz, no ale zobaczymy. Uciekamy! Dobra, tak mogą być. Są dwie, jak są jakby dwie na sobie, więc będzie to nawet, nawet łatwiej. Znaczy łatwiej albo i nie łatwiej, ja już sam nie wiem. Huh. Co by teraz zrobić? No nie mamy niestety tego narzędzia, że możemy sobie tą końcówkę do manitki, że możemy sobie to drzewko jakoś tu, wiecie co chodzi, e, dawać, więc no musimy posłużyć się tym, co mamy.
Postaram się jakoś, mam pomysł na to, ale czy mi się uda, to też nie wiem. Ale jakoś tak to łyżką wziąć. Dobra, ja sobie tego nie zrobię, bo tylko śnieg jeszcze nabrałem, dobra. Dobra, nieważne. To jest jakiś mały kawałeczek chyba widzę, tak. No możemy go od razu stąd zabrać. A po jednym już ponoszę, nie będę przeładował po jednym kawałku, wiecie co chodzi. Dobra. Wytargamy to tutaj, o. Dobra, teraz, teraz będzie już, teraz powinno być ok. Jak najbardziej. Albo i nie. Nie okej. Okay. Tak, może gdzieś tyle obciąć, bo pewnie ten kawałek nam pójdzie papa, no tak, jeszcze nawet więcej pewnie pójdzie, tyle nam pójdzie gdzieś. Dobrze mówiłem? A nie, jednak to już zostało. Ale miłosiernie. To już zostało? No niemożliwe. Nigdy takie kawałki nie zostają. Aż dziwne, naprawdę, teraz się zdziwiłem, że takie coś zostało. Ale tego sobie nie wrzucę jednak. Dobra, tyle zostało. Taki kawałek to ja mogę wrzucić jeszcze. Ojej, znów, znów nie tra-, znów jestem za niski. Dobra. Jest, jest w miarę dobrze. Czy w miarę? No, jest w miarę bardzo dobrze. Dobrze. No dzisiaj chyba dwóch przyczep nie zdążymy załadować. Myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy. Bo to jednak no żal z tym się rozstać, bo naprawdę fajna akcja moim zdaniem. Chociaż będzie go Fenda wolną w oczy, ten Fend jest strasznie głośny, mnie pewnie zagłusza. A jak pana Fenda. Patrz, jak się cicho zrobiło. No lekko chodzi ta. Lekko chodzi tamto, ale źle nie jest. Dobra. Ile tu się jeszcze mordy w ogóle zmieści? No dobra, jeśli jedna łyżka i więcej nie, nie będziemy chyba raczej tu dawali, bo to... Też nie o to w tym chodzi, że to było nawalone jak najwięcej, tylko żeby to jakoś miało ręce i nogi. To na połóweczkę sobie walniemy. Tak ładnie, przyjemnie. To tak. I cyk. Aż mi się tego jakieś errory wyskoczyły. Bardzo źle. <laughs> Raz. Miało być dwa, ale nie było dwa. Cyk. Cyk. Dlaczego ostatnia łyżka? No wiadomo, nie chcę też to przeładować tak strasznie tych dwóch, tej przyczepy, bo to jednak a, jeszcze musi to troszeczkę rzeczy porobić, że będziemy raczej wozili zboże, więc no wypadałoby, żeby no dotrwała no do końca swoich działań. Ale fest śmiesznie wygląda, bo są małe przyczepy do niego, no ale no sąsiad nie miał mniejszego traktora, więc no nie będę wybrzydzał, nie? Jak, jak daje takiego dużego, to trzeba brać.
Dobra, jeszcze dwie, jeszcze ten kawałek, jeszcze jeden. No chcę dwie całe przyczepy do tego drzewa wziąć, myślę, myślę, że tyle wystarczy. W sumie tych, to, tego drzewa aż tyle nie ma, jakby nie patrząc, no. To raczej dużo potem nie zostanie gdzieś na kiedyś. Dobra, to już rzucamy, nie, nie ma to sensu jeszcze tego ładować więcej. No i co, uda się teraz czy nie? Dobra. No i widzicie, no, ta przyczepa jest w większości zadowolona. No wiadomo, troszeczkę żeby weszło, ale nie ma też po co. Tak więc co, wiecie co, wam tyle, tego mamy już dużo tego odcinka, więc co, do kolejnego odcinka, na razie, cześć.